Znaczy, pomysł jest taki, żebyśmy się spotykali, grupa osób, która zajmuje się, chce prowadzić biznes, chce rozwijać biznes, chce jakby no, dowiadywać się jakichś nowych rzeczy, czy sobie przekazywać nową wiedzę, swoje doświadczenia i w jaki sposób się wspierać.
Ja nazywam się Edyta Floras i właśnie tutaj razem z Maćkiem prowadzimy te spotkania. Krótko powiem, o czym będzie dzisiaj. Dzisiejsze będzie o realizacji celów. Podam jakieś takie różne metody, ale przede wszystkim liczę na Państwa, że będziemy tutaj jednak wspólnie dyskutować i wymieniać się doświadczeniami.
Na imię Michał, reprezentuję firmę Nasz Sukces. Jak sama nazwa wskazuje, firma osiąga sukcesy. Zajmujemy się praniem dywanów, to było pierwsze, teraz sprzedajemy rolety i stworzyliśmy w Markach taki portal zakupów i rabatów, coś na wzór Grouponów, Gruperów, oczywiście w skali marek.
Na imię mam Ewa. Nie wiem, przyszliśmy teraz z grupą, która ma w zamiarze składać spółdzielnię socjalną na terenie Zielonki. No przyszliśmy tutaj dowiedzieć się właśnie, no, w jakich można branżach zaistnieć w naszej działalności, to byśmy mieli zamiar rozpocząć.
Mam na imię Małgorzata, ja również jestem osobą tutaj działającą w spółdzielni, która ma się otworzyć.
Nazywam się Artur Zieliński. Jestem tutaj, ponieważ staram się z grupą osób założyć spółdzielnię socjalną, a zajmuję się przedsiębiorczością społeczną.
Tadeusz Amedyjski. Ja się staram zorganizować za granicą miejsce dla polskich przedsiębiorców i możliwość bezpiecznego działania, zwłaszcza na wschodzie.
Norbert Bebel, jestem z Kobyłki. Na co dzień pracuję jako przedstawiciel handlowy.
Jestem z Zielonki.
A prywatnie zajmuję się, tak jak Maciek, podobną profesją, czyli filmowaniem. No, imprezki okolicznościowe, jakieś filmy prezentacyjne.
Dariusz Gryglewski, również w tej spółdzielni co Państwo. No i na tyle.
Ja się Kasia nazywam i jestem w komitecie założycielskim Spółdzielni Socjalnej.
Jerzy Górski, ja prowadzę taką firmę wydawniczą, a przy okazji też byłem poproszony o wspieranie startu tej spółdzielni socjalnej, ale to jest taka działalność, no nazwijmy.
Witam wszystkich serdecznie. Neolingua, Szkoła Języków Obcych, języki obce z dojazdem lektora na miejsce plus języki obce przez Skype'a.
Mam na imię Monika, mieszkam w Markach w Warszawie, prowadzę biuro księgowe.
Krzysztof Łebkowski, od iluś tam lat osiedlony w Zielonce, inżynier, przedsiębiorca, konsultant, a w zasadzie się zajmuje, ponieważ tyle rzeczami się zajmowałem, to już nie wiem, na czym się znam, a na czym się nie znam. W związku z tym teraz zajmuję się wymyślaniem <clears throat> projektów dla przedsiębiorczości, nauki i techniki i zarządzanie nimi. Kilka mam na koncie.
Nazywam się Aneta Szklarska, jestem przewodniczącą Grupy Inicjatywnej Spółdzielni Socjalnej, która ma zamiar w tym roku ruszyć w Zielonce.
Ewa Kaczor. Ja jestem nowym, świeżym nabytkiem Zielonki, bo drugi dzień spędzam w Zielonce dopiero. Przyjechałam z Warszawy. Zawodowo pracowałam w gazetach dolnośląskich, pochodzę w ogóle z Dolnego Śląska, później się przeprowadziłam do Warszawy i pracowałam w gazetach dolnośląskich, w działach promocji i marketingu. Później natomiast wydawałam własną gazetę Region Sukcesu w Zagłębiu Miedziowym w Lubinie.
Ja znalazłam też coś takiego, że cele są to marzenia z datą realizacji. Krzysztof tutaj powiedział o, ja to nazwę metodą, którą ja wykorzystuję też i w takich przedsięwzięciach, które są związane z firmą, z jej realizacją, ale wydaje mi się, że bardzo mocno można je tutaj dołączyć do właśnie realizacji celów. SMART jest skrótem, ja wyciągnę sobie ściągawkę, przede wszystkim sprecyzowane, czyli musimy przede wszystkim wiedzieć, czego chcemy, tak? Coś, co jest gdzieś tam na końcu tej drogi. Ambitny, kolejna litera, ambitny, ale przyznam, że ja tutaj w dalszym ciągu będę przy tym sexy, tak? To musi być taki cel, który będzie nas też nakręcał.
Taki przykład przecież znany bardzo do tego właśnie, do tej erki, prawda? No przecież Kennedy rzucił hasło, że Amerykanie mają stanąć na Księżycu, tak? I w tym momencie wielu pokazywało tak, a jednak udało się, więc tu trzeba bardzo ostrożnie.
Bo z tym celem to jest tak, że każdy ma swój cel. Coś, co jest na przykład dla mnie celem i będzie dla mnie sexy, tak? I będzie coś dla mnie jasne, to każdy z nas ma w zupełnie innym miejscu tą przedziałkę.
Dlatego warto jest znaleźć środowisko, które powoduje, że idziemy do przodu, a nie cofamy się.
Przeprowadzić się do Zielonki na przykład, prawda?
Właśnie, dlatego ja z Warszawy, z Ursynowa aż do Zielonki przyjechałam.
To jest takie stare radzieckie powiedzenie, ten się najlepiej śmieje, kto się śmieje bez następstw. Proszę o tym pamiętać.
Polska wyróżnia się w Europie, a zwłaszcza nasi wschodni sąsiedzi patrzą na nas jako na dzieci sukcesu, którym się udało, zazdroszczą nam i oni chcą tylko kopiować nas.
No,
To jest dla nich cel. Z tym T jest ważne, my nie pomijajmy, ponieważ możemy znaleźć świetny pomysł,
Mierzalny na przykład tak jak spółdzielnia socjalna, która ściąga takie rzesze, prawda, ludzi, a być nie w tym czasie, gdzie potrzeba i nie w tym miejscu, gdzie potrzeba.
Co innego będzie dany cel, inaczej będzie w ogóle, inną wartość będzie miał w Polsce, w Stanach, w tym czasie bądź w innym czasie. To, co Tadeusz mówi, to jest to okno szansy rynkowej. Za długo żeśmy celowali, niestety zajączek już przeleciał.
Wy zakładaliście sobie swoje cele, tak? Jakieś tutaj takie plany tworzyliście, których się nie wiem, nie udało na przykład zrealizować.
Bo słyszałem, że w markach w ogóle nie można zrobić pieniędzy. Że marki są tak specyficzne, że tu ludzie nie dają swoim zarobić, bo ja właśnie jestem takim lokalnym patriotą, że w cudzysłowie okej, jeśli nawet to będzie, nie wiem, w Warszawie 10 zł coś taniej, to wolę pójść do swojego, oczywiście w kontekście, że od razu mu zostawię wizytówkę i powiem dzisiaj, słuchaj, jestem ja u ciebie, ale ty jutro bierzesz u mnie dywany albo kupujesz rolety. Bo to jest tak spotkanie tutaj.
Dobrze mówisz.
Mamy się jakby wspierać.
Ale specjaliści od alternatywnej ekonomii, to Jurek to doskonale wie i publikował na ten temat, udowadniają, zresztą jest Nagroda Nobla za to de facto, udowadniają, że zamknięcie obiegu pieniądza i wymiany gospodarczej w lokalnym systemie generuje pewien dodatni efekt. Ja przepraszam, że za to, co powiem teraz, ale wtedy w tym systemie by się okazało, żebyśmy na przykład do Biedronki nie poszli kupować.
Miałem w akademiku kolegów, którzy na ścianie sobie takie mobilizujące hasło powiesili: od jutra bierzemy się do nauki.
I od jutra to robili. Ja na przykład odkryłam taką książkę, to jest Obudź w sobie olbrzyma Antoniego Robbinsa, ale jest tu rozdział, który poświęcony jest temu, że pytania są odpowiedzią.
Zakładając tą spółdzielnię socjalną, my jesteśmy grupą tutaj w dość poważnym składzie kilku osób, zakładają grupą inicjatywną, która ma na celu założyć tą spółdzielnię socjalną nazywającą się Na wyciągnięcie ręki.
Na razie wymyśliliśmy jako formę naszej działalności pomoc w sprzątaniu osobom starszym w domach, obiektach, lokalach, które są wybudowane, a jeszcze nie oddane.
Miód mi się leje na serce, jak słucham tego wszystkiego. Żebyśmy pomyśleli, żeby to była jedna struktura rzemiosła, spółdzielczość ta rzemieślnicza, spółdzielnie socjalne i mikroprzedsiębiorczość, żebyśmy razem zaczęli odbudowywać w Polsce swoją własną strukturę po prostu. Pierwszy element, króciutko, to nazwany został Bank Kapitału Społeczno-Gospodarczego. My musimy zobaczyć, ile my mamy tego kapitału społeczno-gospodarczego. Krótko mówiąc, powołujemy Akademię Kooperacji. Będziemy kształcili ludzi, którzy będą menedżerami kooperacji. To oni będą takimi animatorami jak ty Czy jak tutaj Państwo jesteście z tej spółdzielni. Trzecim elementem jest giełda takich pomysłów, rozwiązań. Niech pokażą się ci, którzy mają ciekawe rozwiązania. My chcemy zrobić tak, ażeby na tej giełdzie innowacji były prowadzone aukcje na jakieś tam rozwiązania różnego rodzaju i chcemy kupować je grupowo. I czwartym elementem jest wdrażanie tego w praktykę. Dajmy sobie szansę na to, żeby poprzez synergię wynikającą z kooperacji, z grupowych zakupów, z grupowego świadczenia również usług w drugą stronę, zrobić wiele dobrych rzeczy za te same albo i mniejsze pieniądze. Odzyskajmy Polskę dla siebie.